Hej, hej moi kochani, e, dzisiejszy makijaż oka będziemy wykonywać dość szybko. Zobaczcie, na ogół już jestem, już jestem pomalowana i w sumie chyba użyjemy tylko dwóch kolorów. Dzisiaj jaka paletka będzie, to będzie Marc Jacobs. Uwielbiam jego, jego kosmetyki, są naprawdę trwałe i mega dobre. Jakość jest naprawdę z najwyższej chyba półki. Ta paletka wygląda tak kolorystycznie. I to jest paletka siedemset pięćdziesiąt. I tak, myślę, że damy dzisiaj naturalny makijaż, czyli będzie brąz i złoty. Nie będziemy kombinować dużo. Tu jest tylko jeden brąz, więc tym brązem pomażemy. Nie ma kombinowania dzisiaj, więc ten filmik będzie krótki. Ten brąz jest taki dość brudny brąz. No ale jest jaki jest. I tak rozblendowaliśmy to. On wygląda bardziej na czarny niż na brązowy. Um, tutaj wygląda w ogóle na jaśniejszy niż taki ciemniejszy. No ale no trudno, dobra, zrobię drugie oko. I blendujemy. Ku górze, im wyżej, tym delikatniejszy nacisk pędzla. Im niżej, tym moc, mocniejszy. Im wyżej, spuszczamy z tonu nacisku. Ale naprawdę ten kolor jest taki, taki brudny brąz, wpadający troszeczkę w szaro, szaro-czarny, zamiast brązowy. Ja dawno tej paletki, dawno tej paletki nie używałam, a naprawdę uwielbiam paletki, kosmetyki, pod, podkład w ogóle z Marca Jacobsa. Co prawda jest mega drogi, ale jest naprawdę świetny. To miał być naturalny makijaż, no ale widzicie, u mnie te naturalne wychodzą dość mocne. No ale już niech będzie. Dobra, i tutaj damy kolorek ten złoty. Nie będziemy kombinować więcej. No i na dole tylko zrobimy.
Ok, coś takiego. Chociaż mi tu brakuje trochę tego czarnego koloru. To myślę, że troszeczkę jeszcze tu przyciemnimy. Miało być dwa kolorami, ale będzie więcej. Dobra. Myślę, że tym może czarnym, ale ciutkie przyciemnimy tutaj. Naprawdę bardzo mało. Tu jest taki czarny brokatowy. Z tym czarnym brokatowym naprawdę mega trzeba uważać, bo on się tak kruszy, brudzi, że masakra. Ok. Ups. Tu troszkę trzeba rozblendować. Ok. Tym złotym jeszcze ciutkie poprawimy. Ok. I na dole tak samo. Chociaż w sumie nie wiem, czy chce mi się bawić z tym brązem, jak on wygląda prawie że jak czarny. Więc myślę, że tutaj damy czarny kolor. Ale nie ten brokatowy, wezmę z innej paletki czarny, bo ten brokatowy się strasznie sypie i zaraz miałabym czarno pod oczami. Ok.
Ten filmik, kochani, jak widzicie, będzie bardzo króciutki, jest bardzo króciutki, bo ja tu nie kombinowałam dużo, to naprawdę tylko trzy cienie i tak na szybkiego. Miał być on w miarę naturalny, no dla mnie to on jest naturalny, no ale dla większości pewnie będzie za mocny. A ja mam ciężką rękę, więc u mnie naturalny to właśnie jest taki. Dobra, tu już mamy coś takiego. Ok, ja, kochani, założę rzęsy. Policzki jeszcze dodam różu, pomadkę położę i się pokazuję. Jeszcze, kochani, tutaj na kąciki najlepszy na świecie jest ten Too Faced, ta szkatułka. E, to jest ten multicolor, taki e, kolory tęczy, ale on, zobaczcie, jak rozbłyszcza. Ja uwielbiam go właśnie na ten kącik tutaj nakładać i ja sobie to tu o tak przeciągam troszkę. Widzicie? Tak sobie rozjaśniam. I tu tak samo. Ja sobie, widzicie, o tutaj to przyciągam. Ok. Dobra, kochani, ja pokazuję em, makijaż póki mogę, bo mi te oko zaczęło coś łzawić. Szczerze mówiąc, <laughs> nigdy mi prawie nie łzawią oczy, ale coś mnie tu uszczypało troszeczkę i poleciało mi. O, nie wiem czemu. Dobra, ogólnie makijaż wygląda tak. Oka. I pokazuję od razu, co użyłam jeszcze na koniec. Tak, z Paese. Policzki. Piękny jest ten kolor na policzkach. E, Paese, numerek, to jest Blush sześćdziesiąt dwa. On, zobaczcie, jest piękny i ładny odcień daje. Pomadeczka, kochani, to jest Golden, Ro Golden Rose Long, Long Stay Liquid Matte Lipstick i to jest zero dziewięć numerek. E, rzęsy, które użyłam, to, jest, kocha-, to są, kochani, z AliExpress. E, to są Glam Volume, Volume Sexy trzy D. One są tak i to jest numerek dziesięć dwadzieścia sześć. dziesięć dwadzieścia sześć, oni są po cztery pakowane. To są naprawdę, zobaczcie, piękne są te rzęsy.
To troszeczkę inaczej mi się przykleiło, ale bo mi łzawiły oczy, więc ciężko było mi przykleić. Kochani, o, te pazurki nie zrobiłam ja. Tak od razu, ja, nie, ja ich nie zrobiłam, ale znalazłam świetną kosmetyczkę, która piękne paznokcie, naprawdę piękne. Ja miałam już wcześniej kosmetyczkę, która mi robiła ładne paznokcie, ale teraz będę chodzić do tej. To, jak ona te paznokcie wykonała, to po prostu jest cudowne. No nic, kochani. Makijaż miał, miał być delikatny, no ale jak to na moje, moje zdolności, moje możliwości wyszedł, jaki wyszedł. No nic, kochani. Miłego dnia bądź wieczora.